Zmienić serca, które jest twarde, nieczułe, żyjące dla siebie, myślące o sobie, na serce, które kocha Boga, ojczyznę, które ma honor, które jest takim sercem jak serca tych żołnierzy, którzy tutaj spoczywają. I to się może stać przez Bożą łaskę, którą Pan Bóg daje. I myślę, że ten rajd ma także zmienić nasze serca, zmienić nasze myślenie, żebyśmy umieli jakby bardziej gorąco kochać Boga, bardziej gorąco kochać ojczyznę, a żebyśmy mieli w sobie tą moc przemiany, która od Boga pochodzi, a nie pochodzi od nas. Dlaczego tak jest? Bowiem my wszyscy łatwo się zniechęcamy. Łatwo się zniechęcamy. Trudności, które do nas przychodzą, powodują, że machamy ręką i mówimy dziękuję. A oto zmiana serca musi spowodować, że człowiek pokonuje te trudności nie swoją mocą tylko, ale mocą, którą mu daje Bóg. I dlatego husarzy na swoich piersiach nosili wizerunek niepokalanego poczęcia Matki Boskiej, żeby być razem blisko niej, wpatrzoni w jej serce i w serce Jezusa, i żeby ta moc Boża im towarzyszyła. I gdy dzisiaj byliśmy w muzeum, to przecież także na tych sztandarach widnieje Matka Boska Częstochowska. I każdy Polak, który wyjeżdżał w emigrację za chlebem, albo dobrowolnie, albo był zmuszony, to przecież najczęściej zabierał ze sobą obraz Matki Boskiej Częstochowskiej. Zatem to, co Polskę stanowi, jest w naszych sercach, nie tylko w granicach geograficznych, ale jest obecne w nas. I ten cud przemiany serca, cud przemiany serca ma się dokonywać nie poprzez przykład, który do nas bije ze wszystkich środków masowego przekazu i są to przykłady negatywne, kompromitujące, ale zwróćmy uwagę, w hymnie śpiewamy, jak trzeba żyć, jak trzeba walczyć, jak Czarniecki, jak generał Maczek. To jest kierunek działania. Czyli musimy odrzucić te wszystkie plewy, które nas atakują i mówią nie warto. Nie warto być człowiekiem honoru, nie warto żyć dla ojczyzny, nie warto być Polakiem. Lepiej stać się jakimś internacjonałem. Jak Czarniecki, jak generał Maczek. To jest ten kierunek, który nas musi zmobilizować, który musimy wybrać na jakimś naszym G P S-ie motocyklowym. Kierunek, który nas ostatecznie doprowadza na Jasną Górę.